Moi drodzy, kolejna kategoria, a jest nią... Kto jest najbardziej męski?
Ja znowu bym dała Amadeusza Ferrariego na <clears throat> początek w sumie. On ma bardzo męską posturę i tańcula uważam, że też.
No Polak, bo najbardziej obrośnięty.
Jak na tym zdjęciu z klatą, z kotem na klacie, to tak.
Ale nie wiem, czy to jest męskie najbardziej.
No nie, dziewczyny chyba tego nie lubią.
Patrzcie, jaki owłosiony, statny mężczyzna, taki uch.
Owłosiony, właśnie dacy.
Nie, poniekąd może to być racja przez to, że jest, ale jak coś nie jestem teraz, nie?
Dobra, nie, bo tańcule już wybrali na najlepszego, to
Myślisz, że go jako pierwszego?
Trzeba go mierzyć się, że może być w podium.
Najbardziej męski no to on.
Ale na przykład wiewiór dla mnie też jest męski, nie?
Też właśnie, no, bym przełożyła tu obok.
Bo wiewiór jest taki trochę dziecięcy, nie?
No, trochę masz babyface'a.
No.
Kogo ostatniego? Malczynę czy wiewióra?
Jest szybki strzał. Gotowe.
No dobra, niech będzie.
Idealnie.
Panowie, proszę jakby nie brać tego do siebie, to robią zawodowcy, nie powtarzajcie tego w domu.
Moim zdaniem to powinny dziewczyny wybierać, które nie są z internetu, jakieś zajebiste takie, wiesz, neutralne, bez kitu.
Ale one są trochę neutralne.
Gdzie? Jak one się sugerują, widzisz?
Ja nie wiem, czy on teraz je obrazi, czy nie. Zajebiste powinny wybierać.
Czemu był taki niemiły?
Bo oni, ich ego jest takie, że oni wam tego nie powiedzą, ale oni są nas wkurzeni.
Oni są
Shamingujemy ich trochę publicznie.
Słuchajcie, no, ja bym powiedział, no najbardziej męski, no jakieś tatuaże, szeroka szczęka, niski głos.
Pamiętajcie, że musimy się sugerować zdjęcia.
Tańcula sobie opowiada.
Dobra, chcesz być pierwszy, nie ma problemu.
Ja jak tam weszłam, to ja poczułam taką presję na mnie, że no, że ja jakbyś, nie wiem, życie spierdoliła. Pasywna agresja w moją stronę. A czemu to, a czemu to, a czemu mnie tam?
To jest testosteron właśnie.
No dobra, no to mamy już ustalone.
Nie, nie, jednak bym Dawida chyba dał, bo wiewiór ma jakiś taki zarost, a dziewczynom się to podoba.
Czyli kto jest, jak?
Czyli ja czwarty, tak?
A kto jest pierwszy? A, okej.
Mamy.
Też tak myślę.
No to nie zarobią.
Dziewczyny uznały, że najmniej męski z tej grupy jest... Malczyński.
No.
Jak się z tym czujesz?
Ma dziewczyna 11 lat, chuj go to chodzi.
Się z tym czuję.
Ale a ty byś siebie na przykład, jakbyście mieli decydować między sobą
Na ich tle tak, też dałbym się na ósemkę.
Okay.
Jest taki bardziej chłopczęcy moim zdaniem.
Co się ma babyface'a bardziej.
No
Ale to jest dużo plus, dużo kobiet lubi babyface'a. Dużo kobiet lubi babyface'a, nie?
No ja lubię babyface'a.
Miejsce siódme. Na miejscu siódmym dziewczyny dały Filipka. Na miejscu szóstym dziewczyny dały Josefa Bratana, że jest mało męski.
Mało męski, to? No. Ja ci mówię, że to takie dziewczyny, no.
On zaraz jakąś kamerę, stary.
Josef wygląda takiego, co go to zawsze jak jest niżej, to czuć, że jest ubodzony.
Uwodzony.
Josef, już jest klatka rzymska pod willą.
Ja mówię, że każdą z nią przerobię.
Na miejscu piątym Wiewiór, że jest bardziej męski od Bratana.
No, także tyle, nie?
W sumie wygrałem walkę, nie? To...
A oni sobie myślą, nie no te laski, one są jakieś po prostu...
W piwnicy je trzymają.
Na miejscu czwartym Krycha.
Na miejscu czwartym Krycha?
Tak. Na miejscu czwartym Krycha.
Dobra, cicho, cicho, cicho.
A podium wygląda następująco.
Od trzeciego.
Tak. Miejsce trzecie Polak. Miejsce drugie Ferrari. I miejsce pierwsze Tańcula.
Ja
Mam tutaj, umiem to ustawić.
No i tak wolałbym być postrzegany za inteligentnego. Szczerze, bez kitu.
Ty jesteś temp, czy męski?
A czym jest dla was męskość ogólnie?
No takie bezpieczeństwo moim zdaniem.
Tak, tak, że wiesz, że ty ze swoim facetem jesteś jak za ścianą, wszystko dla ciebie zrobię, obronię.
Może nie wszystko.
Nawet, No, czemu nie wszystko?
Chodzi o aurę taką, no bo jakby wszystko to jest za dużo powiedziane, ja uważam, jeśli chodzi o relacje w tych czasach.
Kolejny.